Dobra widzowie, słuchajcie, ja już rozrusznik mam przypięty, na trytytkę go sobie tutaj powiesiłem, żeby w razie czego nie spadł. Dobra, słuchajcie, ja sobie spróbuję teraz tutaj wziąć lampę, odkręcić wahacz, wybić go i zająć się w sumie tutaj amortyzatorem, żeby go spróbować odkręcić, poluzować te dwie śruby na amortyzatorze. Czekajcie, wezmę lampę, bo tutaj nic nie widać, nie będziecie nic widzieli. Te dwie śruby na amortyzatorze chciałem sobie poluzować i w sumie wtedy zacząć półoś napędową odkręcać. Dlaczego teraz nie odkręcę półosi? No bo nie ma kto mi przytrzymać hamulca w sumie. Bo inaczej to bym musiał koło zakładać i go opuszczać, ale tego to mi się nie chce, bo to za dużo roboty było szarpanie się z tym, żeby go tak położyć na tych klockach. To jest... Już wolę, żeby ktoś mi przyszedł, przytrzymał hamulec i ja sobie na hamulcu go najwyżej odkręcę. No dobra, to się biorę do roboty. Okej, dobra, udało mi się to jednak odkręcić tą śrubę. Chwilę się musiałem z nią naszarpać. Teraz będziemy wybijać tutaj wahacz, sworzeń. Dobra. Tylko pokażę troszeczkę, jak to się robi. Według mnie, oczywiście. Okej, statyw sobie ustawiłem. Ostrość złapałem. No i teraz potrzebne nam są dwa duże młoty. Jeden młot idzie tutaj od tej strony, a drugim walimy. Tak to się robi. Całej akcji nie będę wam tutaj pokazywał. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak, że wykręcimy tutaj te dwie śruby. No nie? I jarzmo i razem ze wszystkim wyjmiemy całą skrzynię, no nie? Tylko że muszę zlać olej, także zaraz pójdę sobie zleję olej <clears throat> i co zrobimy? No i będę odkręcał jarzmo, wyjmę sobie klocki. Jeżeli to będziemy robić, to musimy pamiętać zawsze, żeby klocki były na tym samym miejscu, co były, bo mają różne ułożenia. No i co? No i w sumie te dwie śruby trzeba będzie poluzować, odkręcać i w sumie tyle. I pamiętać, która śruba gdzie była, czy ta była na górze, czy na dole. I to w sumie tyle i zdejmujemy.